Polska graniczy z krajem bandyckim. Niby co chwilkę oburzamy się na ten czy inny wybryk reżimu Aleksandra Łukaszenki, ale czy tak naprawdę dociera do nas to, co stało się z Białorusią w ciągu ostatniego roku od sfałszowanych wyborów? Oczywiście wcześniej również Białoruś nie była przykładem idealnego państwa prawa i idealnej demokracji, ale mimo wszystko w ciągu ostatniego roku zaszła w tym państwie znacząca zmiana. Białoruś stała się państwem niebezpiecznym i nieprzewidywalnym, co znacząco zmienia kontekst międzynarodowy, w jakim znajduje się Polska. Ja wiem, że większość informacji, które będą zawarte w tym materiale, pojawiało się już na kanale w ciągu ostatniego roku, gdyż przyglądamy się tutaj regularnie sytuacji na Białorusi. Ale po pierwsze, wydaje mi się, że warto zebrać to wszystko w jednym miejscu, a po drugie, myślę, że po prostu trzeba przypominać o tym, co dzieje się w sąsiednim państwie. Zapraszam na materiał. Działania reżimu Aleksandra Łukaszenki, które ze standardami demokratycznego państwa prawa nie mają absolutnie nic wspólnego, sięgają jeszcze lat dziewięćdziesiątych, ale nie ma sensu ich tutaj wymieniać, bo tak naprawdę państwo to Białoruś zmieniło swój charakter, charakter swojego działania względem swoich obywateli i względem swojego otoczenia właśnie po wyborach sprzed nieco ponad roku. To wtedy Białoruś, reżim stał się zdecydowanie bardziej niebezpieczny zarówno dla swoich obywateli, jak i dla otoczenia. Łukaszenka już w czasie kampanii wyborczej zaczął zachowywać się w coraz bardziej bezwzględny sposób, wsadzając do więzienia kontrkandydatów. Swietłana Cichanouska kandydowała przecież w miejsce zatrzymanego męża. Według oficjalnych wyników wyborów otrzymała ona dziesięć procent głosów, Łukaszenka osiemdziesiąt procent. Biorąc pod uwagę nastroje społeczne, fałszerstwo było oczywiste i ludzie doskonale o tym wiedzieli, dlatego wyszli na ulicę. Pierwsza reakcja reżimu była nerwowa i chaotyczna. Łącznie zatrzymano ponad trzydzieści trzy tysiące osób. Wiele osób zostało pobitych przez służby, a niektórzy niestety ze skutkiem śmiertelnym. Reżim wydawał się być zupełnie nieprzygotowany na taki obrót wydarzeń, na taką skalę protestów, na takie przebudzenie świadomości politycznej całego społeczeństwa. Dlatego w pierwszej fazie działał bardzo chaotycznie, ale szybko doszedł do siebie i zaczął działać bardziej racjonalnie. Przemoc stosowana wobec spotykanych ludzi na ulicy, przypadkowych ludzi protestujących, to wszystko przynosiło przeciwne do zamierzonych skutki. W następnej fazie reżim zaczął represjonować, stosować przemoc wobec ściśle określonych grup kluczowych dla podtrzymywania protestów. Politycy i działacze społeczni przeciwni reżimowi albo trafiali do aresztu, albo zmuszani byli do ucieczki z państwa. Wszelkie próby stworzenia gremiów, których celem była zmiana władzy, jak Rada Koordynacyjna, spełzły na niczym. Władza skutecznie sparaliżowała działania opozycji w kraju. Tej pozostało działać z zewnątrz, co jest znacznie trudniejsze. Obok polityków, działaczy, kolejną grupą, którą na cel wziął sobie reżim Aleksandra Łukaszenki, były oczywiście media. Te niezależne zostały bezwzględnie rozbite.
Białoruscy dziennikarze, którzy nie chcieli przedstawiać protestów w sposób, w jaki patrzyła na nie władza, zostali zastąpieni posiłkami z Rosji. Zmiana prawa, która zakazywała relacjonowania bezprawnych zgromadzeń, w praktyce uniemożliwiała zwykłą dziennikarską pracę. Teraz grozi za nią grzywna lub nawet więzienie. Zaczęły się aresztowania dziennikarzy, blokowanie stron internetowych, niszczenie wszelkiej niezależności w mediach. Te dwie dziennikarki Biełsatu skazano na dwa lata kolonii karnej. Przebywają za kratami już ponad dwieście osiemdziesiąt dni. Takich przypadków, gdzie zwykle młodym ludziom władza łamie życie, wtrąca za kraty na lata, jest oczywiście znacznie więcej. Bardzo istotne w reakcji Aleksandra Łukaszenki na wszystkie te wydarzenia było znalezienie kozła ofiarnego. No przecież ktoś musiał być temu winien. Białorusini nie mogli sami wpaść na pomysł, by zaprotestować masowo wobec fałszerstwa wyborczego w swoim państwie, nawet jeśli jest ono bardzo oczywiste. Tym kozłem ofiarnym jest oczywiście Zachód. Najczęściej te państwa Zachodu, które są najbliżej Białorusi i które wobec tego, co stało się w tym państwie, jednoznacznie wsparły opozycję i udzieliły schronienia opozycji tysiącom Białorusinów. Sama Polska od protestów udzieliła sto pięćdziesiąt tysięcy wiz dla Białorusinów. To wsparcie wiązało i nadal wiąże się z konsekwencjami. Aleksander Łukaszenka wielokrotnie retorycznie uderzał w Polsce i groził jej, no i to właśnie Polacy stali się kolejną grupą, która na Białorusi zaczęła być prześladowana. Zatrzymano szefową Związku Polaków na Białorusi Angelikę Borys czy dziennikarza Andrzeja Poczobuta. Przebywają oni w areszcie już od pięciu miesięcy. Innych działaczy polonijnych zwolniono z aresztu, zmuszając do opuszczenia Białorusi. Po tym jak reżim żelazną pięścią doprowadził do opanowania sytuacji w państwie, to znaczy albo doprowadził do aresztowania, zatrzymania, bądź też do, zmusił do wyjazdu wszystkie, wszystkich niezależnych ludzi, polityków, aktywistów, ludzi związanych z mediami, rozpoczął się kolejny etap działania reżimu. No bo sytuacja w państwie może i była już opanowana, ale poza jego granicami nadal są osoby, które nie tylko głośno protestują wobec tego, co dzieje się na Białorusi, no to jeszcze mają jakieś aspiracje często polityczne. Czas ich zastraszyć bądź uciszyć. Najbardziej spektakularnym działaniem tego typu było siłowe zatrzymanie samolotu pasażerskiego wyłącznie po to, by aresztować przebywającego na jego pokładzie dziennikarza kanału Nexta czy też Niechta. Roman Protasiewicz wydaje się być dziś zakładnikiem władzy. Wcześniej jej zdecydowany przeciwnik, dziś przekonuje, że dalszy opór jest nie tylko bezsensowny, ale też bezprawny. Łukaszenka ma rację. Protasiewicz powiedział nawet, że w areszcie czuje się bezpieczniej niż na wolności. Choć to działanie bez wątpienia było najbardziej spektakularne, no to bardzo wiele wskazuje na to, że reżim stosuje również zdecydowanie bardziej brutalne metody uciszania ludzi, którzy są przeciwnikami władzy, również poza granicami Białorusi. Lider białoruskiego domu na Ukrainie i znany przeciwnik władzy w Mińsku, Wital Szyszow, wyszedł, by pobiegać.
I z tego biegu już nie wrócił. Odnaleziono go w lesie, powieszonego według nieoficjalnych informacji ze śladami pobicia. Trwa ukraińskie śledztwo w tej sprawie. Bardzo prawdopodobna jest teza, że takie morderstwo to sygnał, że opozycja nie jest bezpieczna nawet poza granicami Białorusi. O tym, że dziennikarze czy politycy dostają pogróżki, że grozi się im śmiercią, mówi bardzo wiele osób związanych ze środowiskiem białoruskiej opozycji. I teraz bardzo, bardzo istotna sprawa. Podałem tutaj kilka przykładów, kilka dobrze znanych, bo medialnych przykładów, ale na każdą taką sprawę przypada niewiadoma ilość tragedii ludzi, o których nikt nie słyszał. Ludzi zatrzymanych, aresztowanych, pobitych, torturowanych, których nikt z imienia i nazwiska nie wymienia. Bardzo często ostatnio słyszy się o tym, że Białoruś prowadzi wojnę hybrydową wymierzoną w Polskę. I to prawda, można tak to nazwać, ale pamiętajmy o tym, że przede wszystkim tym przeciwnikiem władzy Aleksandra Łukaszenki jest białoruski naród. On wypowiedział wojnę tak naprawdę własnemu społeczeństwu. Takie natężenie działań wrogich wobec własnych obywateli i wrogich wobec innych państw musiało w końcu przynieść skutek w postaci reakcji, która nie byłaby wyłącznie symboliczna. W końcu Unia Europejska przyjęła sankcje, które rzeczywiście uderzyły w białoruską gospodarkę. A to przecież między innymi stagnacja gospodarcza była powodem wzrostu antyłukaszenkowskich nastrojów w państwie. Tym samym reżim jest jeszcze bardziej uzależniony od pożyczek czy upustów cen surowców od Rosjan. I tutaj pojawia się ostatni wątek, czyli migranci na polskiej i litewskiej granicy. Poświęciłem temu cały materiał, zanim w mediach rozpętała się jeszcze wielka burza. Nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że transport ludzi na granicę jest zorganizowanym procederem orkiestrowanym przez białoruskie państwo, które zarabia na przedsięwzięciu miliony dolarów. Nie ma żadnych wątpliwości, że celem tego działania jest zdestabilizowanie Polski i budowanie podziałów w społeczeństwie i na scenie politycznej przy bezwzględnym wykorzystaniu tragedii i niewiedzy ludzi z Bliskiego Wschodu czy Afryki. I mimo tego, że ta wiedza jest pewna i ogólnie dostępna, Białorusi udało się rozchwiać nastroje społeczne i udaje się budować podziały na scenie politycznej. Sfałszowane wybory, krwawe tłumienie protestów, prześladowanie mediów i opozycji, mordy polityczne w kraju i za granicą, porwanie pasażerskiego samolotu linii lotniczych i wreszcie kierowanie strumieni migracji tak, by zdestabilizować sąsiednie państwa i zarobić przy tym pieniądze. I to wszystko zaledwie w ciągu roku. W bezpośrednim sąsiedztwie Polski mamy państwo, które jest zwyczajnie chaotyczne i niebezpieczne. Wszystkie te działania to działania tylko z ostatniego roku. Z miesiąca na miesiąc władze w Białorusi coraz mniej przypominają władze europejskiego państwa, coraz bardziej zorganizowaną grupę przestępczą. I to ma znaczące znaczenie dla bezpieczeństwa naszego państwa, bo jak doskonale widzimy dzisiaj w mediach, Białoruś potrafiła rozchwiać polską scenę polityczną i bardzo podburzyć nastroje społeczne.
Zanim podziękuję Wam za uwagę, zapowiem, że kolejny materiał ukaże się dopiero pod koniec przyszłego tygodnia. Wybaczcie, potrzebuję kilku dni wolnego. No a teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę, dziękuję za wsparcie tego kanału i do zobaczenia.